Piu! Piu! Ale mamy ciela. Mm, piu. W ogóle siemaneczko, kochani. No i tyle. No. Idziemy! Jej! Jej! No to pa, Aleńko. Trzymajcie to, dzieciaki. A zapłaci to kto? Co, ty nie zapłaciłeś? No nie. A ile? To wezmę gotówką. No dobrze, dziękuję. Trzymaj to, kochanie, ja wezmę to. Dzieciaki. Pyk. Ja teraz trzymam. Zjem sobie to. Ogólnie to będziemy mieszkać przez chwilę w takim mieszkanku, dopóki rodzice nie załatwią domciu. Będziecie mi pomagać w meblowaniu. W sensie będę na- nagrywała ja meblowanie, więc no i tyle. Kaja! Jezus Chrystus! Ile jeszcze? No to kiedy... Dobra, chodźcie, wychodzimy z tej galerii. A nie za długo byliśmy w tej galerii? Może troszeczkę, ale... Aż trzy odcinki, mamo. No dwa, nie przesadzaj sobie. Napijemy się wody, napijemy się. Mamo, a w domu nam... A w tym mieszkaniu nam przyszykujesz... Nam przyszykujesz ciepłe mleczko. Tak, przyszykuję wam, chodźcie. Dobra, jest strasznie... No dobra, leje. Leje, leje. Pogoda nie dopisuje. My siedzimy pod parasolką. Tata bez. No, bo ja to... <coughs> Nasze ciuchy mokną. No i nie mamy jak czego inaczej opisać. Dobra, widzimy się w mieszkaniu.
Dzień dobry. Dzień dobry, my, my na kupno tego mieszkania. Tak, my na kupno. Tych dwóch mieszkań. Co? Co? Jakich dwóch mieszkań? No bo wiesz, pomyśleliśmy, jesteś już pełnoletnia. No to... No nie, jesteś już duża, wystarczająco duża, żeby samemu mieszkać. Ale ja nie dam rady. Mamo, tato. Co ty, nie dasz rady? Ty nie dasz rady? Dobre, kochanie. Czemu ona ma własne mieszkanie? No właśnie, my chcemy mieć własne mieszkanie. Jesteście za mali. No właśnie, przykro mi. Jej! Te, ten jest twój, kochana, a ten jest twojej rodzinki. Jakby coś, to nie będziesz miała, nie będziesz miała umywalki, więc będziesz musiała albo myć w kuchni, albo wiesz, chodzić do drugiego domu. Mhm, jasne. Dam sobie radę. Ty się rozpakowywuj lepiej. Pa, ja idę. O mamuniu. To jest takie piękne. To jest pokój z moich... To jest miejsce niczym z moich marzeń. Tutaj se rozpakuję sobie zaraz kosmetyki. Jezus, nawet mam kota! Yo! Kosmetyki swoje rozpakuję. No dużo ich nie mam. No ale weźcie, obczajcie to. Torebkę postawimy tutaj. Będę tu spała jak księżniczka. To będzie takie. Jej. Możemy iść zobaczyć, jaki on ma pokój? Wow! Ale on jest śliczny. No, no bardzo ładny jest, no ale nie w moim typie. No, ale on jest taki piękny. No, wiem. Ale teraz nała nasz pokój. Dobrze, dzieciaki, chodźcie. Zapraszam. Sami się oprowadzicie, ja tutaj będę już zamykać. Dobra, chodźcie.
Łazieneczka, uuu, no łazieneczkę ładną mamy. Tutaj jest... O, dzień dobry. Co pan tu robi? Jeszcze tutaj sprzątałem przed państwem przybyciem. No to się pan spóźnił trochę. Narka. A co pani tu jeszcze robi? Nie wiem, posiedźmy sobie może razem w tej windzie. Co coś zepsuła ostatnio. Dobra, dzieciaki, tutaj będzie wasz pokój. Taki trochę nudny jest. Ale możemy go jeszcze ulepszyć. Zajedziemy do hausa? Szachia na górze. No dobra, niech ci będzie. Pyk. Tutaj i my pocket water. I teraz pyk. <coughs> Hihi. Ta środkowa będzie na plecaczki. No i będzie ślicznie. Pastę do zębów chodź odłożymy. Moje, twoje, moje, twoje. Znaczy nie, to moje. Zostaw moje ogrodniczki. Na razie mamy jeszcze mało ciuchów. No ale się mówi trudno. Dzisiaj się ubieram w to. No to cieszę się, cieszymy się, że wam się podoba. A czapki to nie lepiej może ja wam, ja wam zaniosę? Tak, mama, zanieś. Jeszcze pusta mamy lodówkę. Kaja, łap! Łapię! Dzięki! Dobra, to jest, zdejmujemy kurtkę. Stawiamy ją tutaj. Zegarek tutaj. Pogramy sobie coś może na kompie. Moja, moja czapeczka będzie tutaj. O, i w ogóle moje ciuchy tutaj będą.
Na razie mamy mało tych rzeczy, no ale się ulepszy. Na razie proszę papuszkę. Twój misiu, bidonik, zeszycik. O, perfumy Kai. O, to też Kai. Tutaj to jest puste. Podpaski to ja wsadzę, kochanie, twoje tam do pudełka. Postaw obok pudełka. Cześć, Riku! Cześć, Riku! Mój zeszycik, ty masz swój. I za nic w świecie ci go nie dam, bo on jest mój. Może dzisiaj nawet się wybierzemy tam. Możemy to pudełko? A pewnie, pewnie. Bracie, tutaj postawimy, dobra? No okej. A dla Riku nie ma klateczki. To jest Kai w ogóle, my tam nie potrafimy jeszcze czytać. To to tutaj postawimy. W ogóle, jeśli nie wiecie, to ja ogólnie jestem w ciąży. No i będę miała malucha.
Ej, Hela.
Widzimy się, jak się rozpakujemy. Ta la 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 la. Ła, jestem straszną kaczką, porwę cię, niedźwiedziu. Ła, o nie! Chojak. Dzieciaki! Tak, mamo? Ja wychodzę. Gdzie? Kupić rzeczy. Po co? No bo zobaczcie, jakie mamy braki. Nawet nie mamy sztuczeczek. No w sumie. O Jezus, co tu się odwaliło? Tego nie było. No i tak powinno być. Yy, dobra, kochani, ja się już rozebrałem. Kochanie, kup też... Powiem ci tak, kochanie, kup też... Dzieciaki, da, y, kup też y, te na, naczynia. Jasne, jasne, kupię wszystko, co potrzeba. Mamo, możemy też iść z tobą? No to chodźcie, dzieciaki. Nie, dzieciaki. Ja wam kupię potrzebne rzeczy. Okej.
Dzieciaki. Tak, tato? Parzę wam kakao. No dobra, jest zimno. I jest zima, zima. I kup mi zeszyt z ołówkiem. Zima, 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 zima mrozi. I jedzenie do lodówki też. Dobra, dzieciaki. Postawię, przydałby się tutaj jakiś stolik. Dlatego właśnie muszę załatwić. Tutaj będziecie mieli kakałko. A ja sobie posiedzę na, tele, na, na telewizora. Dobra. Kaja. Jezus, co tu się odwaliło? Tak. Kupić ci coś? Ym, nie, nie trzeba. Dobra. O, dzień dobry. No dzień dobry, dzień dobry. Dobra, jestem. Dzień dobry. Dzień dobry. Ym, prawdopodobnie będzie jeszcze część cztery. Albo po prostu tego nie nagram. Nie wiem, kochani. To się zobaczy. Pierwsze weźmiemy sobie jakieś ładne poduchy. Weźmiemy sobie tą. Ta jest śliczna. Tak mi się podoba. Ta. Jeszcze spakujemy dla maluchów stoliczek. Tylko pytanie. Ym, taki uniwersalny jest fajny ten. No i ten może od razu. Mhm. Mhm, jeszcze mogę tutaj wylosować dla dzieciaczków kuleczki. Mm. Dobra, wylosowaliśmy dla nich takie. Takie dwie ładne. Dla chłopca i dziewczynki będą perfekcyjne. No to ja dziękuję. Te poduchy. Coś jeszcze. Hmm. <coughs> Taki mieczyk im wezmę. To.
To. Roślinka. No jeszcze wezmę im to. Dobra, wezmę. Muszę jeszcze wziąć trzy miski. Te dwie. I te trzy. Wiecie, żeby już do następnego domu mieć miski. Będziemy wykorzystywać. To będzie, to ja wykorzystam. Wezmę sobie jeszcze takiego ananaska. I to. Roślinka. Roślinka. Wiecie, chcę mieć dużo ładnych. Jeszcze to, to, to. Kurde. Mają może tutaj jakiś, macie może jakiś następny kartonik? Dobra, będziemy pakować do tego. Pyk, pyk. Pyk. I jeszcze może... Jakieś jeszcze kuleczki im wylosujemy. Lama. I robot. Okej. Wiecie, żeby mieli się czym bawić. Ja tutaj ich tak nie zostawię na pastwę losu. <coughs> Mhm, dobrze. Pyk. Teraz idziemy jeszcze. Weźmiemy w sumie jeszcze taką roślinkę fajną. Zapytać, jak ona pozytywnie nastawiona. Dobra, chodźmy. W sumie wezmę im takie fajne pudełeczko na, no wiecie, na różne rzeczy. Tam, tam se będą chcieli jakieś przytrzymywać rzeczy, to proszę bardzo. No to piu.